Hej, witam ponownie. To już chyba przedostatnia, bo ostatnia część
I know you think you're doing the right thing.
Dead Space'a. Tu sobie ustawiłem czas, dobra.
Isaac, you have to let me turn off the machine.
Dobra, skąd pieprzyć i tak zrobię swoje tak.
My reinforcements have arrived with a big surprise.
Teraz też będę uciekał. Pieprzę to. Nie będę się tutaj z nimi w walkę wdawał. Bo się ich znowu 15 tysięcy odrodzi tutaj. Ale amunicja by się przydała. Chociaż teraz to ją marnuję. Ja pierdzielę! Czemu nie lecę teraz? Tak, chciałem zyskać amunicję, a znowu ją tylko straciłem.
I escaped the delivery tubes, but they caught me. Isaac, they're gonna cut you up and then... Ah! Let go of me!
Shut up, heretic!
Ah!
I have the Codex, Danik. If you want it, you'll have to find me.
No, I won't. You're heading to the machine.
I co tak będziemy od jednego miejsca w drugie chodzić? Seriously. Ja tu też już byłem. Po raz kolejny idę w to zasrano miejsce. Kurczę, zaś ta ciota. Może wolę ludzi niż kuźwa tych stworków. Dobra, stara droga.
Open fire! Go, go, go!
Ja ci dam granaty. No kuźwa, ludzie, jak się z tego do dupy strzela.
O, gadaj, nasrane ich tutaj. Wszyscy padli. Dobra. A jeszcze trzeba z nich amunicję pozbierać. Nie wiem, co to za muzyczka znowu, bo myślałem, że znowu ktoś idzie. Dobra, tu już byłem przecież. No i znowu tutaj się wracamy.
Okay, now what? 3 receptacles, 3 statues, 3 markings. What's the final step?
Dobra, to musi być tu. Gdzie następny? Aha, dobra, tam jest. Kurczę, wypadł mi z tym. Kurczę, blade, kuźwa, jak ja tego nienawidzę. Jakiś kamikadze debil. No to ja mogę mówić fucking shit, a nie wy. To nie mam życia, nic, naprawdę. Ja pierdzielę, ty cwelu jeden, goniłeś mnie, kuźwa, miałeś od razu do mnie strzelać. Kurczę, następny, naprawdę już tu nie mam nic. Nie ma tu nic. Fucking pieprzon. Kurczę, to jest więcej strzelania niż w Call of Duty. Dobra, byle żeby życie było. Dobra, wezmę sobie tak najwyżej tutaj. Żeby się gdzieś schować. Dobra, teraz to gdzie? To jest jako pierwsze.
Co, trzeba się osłonić. Co, przyjdziecie tu? Czy nie? Dobra. Tutaj ławka jest, trzeba coś kupić, jakąś amunicję, cokolwiek. Wszystko jak na więcej, kuźwa, już teraz nie będę oszczędzał amunicji. Dobra, tak to zostawię. Nie ma co, z tym sprzętem już przejdziemy gierkę. Kurczę, będę się z tym kaleczył teraz.
All right, Carver. Another door just opened up. Gotta be close to the control center for the Codex.
Dobra, jakieś drzwi się otworzyły.
We've done everything else Serrano said to do. I'm heading in.
Ale cyrk.
Well, gone and busted my knee open. Suppose the Codex is in Mahad's hands by now, and this place is about to be buried.
Dobra, lecimy, nie będę tego pajaca teraz słuchał.
Remember,
Zobaczymy, co nas jeszcze u góry spotka. No, już widzę, że będzie trzeba stazy użyć. Serio? Dobra, muszę odpowiedni moment znaleźć.
Dobra. No co jeszcze tutaj? Ja. Dobra. Teraz chodźmy na prawo. Dobra, chyba tyle. O, jest to ten pajac. Dawać mi to. Tak, pieprznij się jeszcze tym. Grzmotnij się. To co, panie, podłączamy?
Isaac, listen to him.
Co, no jednak żyje?
Give me the codex and you can have her back.
No! Isaac, you know what's at stake.
Okay, everybody calm down, okay? Danik? Give me the codex, or I will kill her! No! Isaac, what are you doing? You got a second chance.
If he turns off the machine, we're all dead. Her? Us? Everyone.
Don't let it all go dark, Isaac. There's more than one kind of right. No! I've done it. I've finally done it. The darkness is at an end. Let the evolution begin!
No i dobrze ci tak, dziadu. Bardzo dobrze. Kurczę, ale chciałem ja go zabić, a nie przypadek.
Finish this. It's all coming down. Everything. You have to go.
No! You two get out of here. Go back to Earth space. Tell them what we found. I'm staying. It's all I got left.
You can't stop it, Carver. Not without me. I'm the marker killer, remember?
Isaac.
I turned my back on the world because I was afraid of what needed to be done. Ellie, I'm not afraid anymore. There's a shuttle over there. I want you to take it and head for home.
Don't come back for me.
Ale co by nie mówić o Isaacu, to ma dobry gust.
We both know I'm not going home. Go!
Kurczę, co to za purchawa jakaś. Holy shit.
Oh, shit! Damn, this whole thing's coming apart behind us!
Dobra, chapter 19. Dobra, wiecie co, na tym skończymy ostatni rozdział, zobaczycie w ostatnim odcinku. Ja tu zapalę światło, bo już pewnie mnie nic nie widać. Ogarnę się na chwilę. Do następnego razu, cześć. Hej, witam ponownie, jednak postanowiłem to zrobić w jednym odcinku. Bo zobaczyłem, że jest bardzo krótki, 13 minut tylko ma, no ale czasami się już gubię w tych długościach. Nie kontroluję tego.
Before the moon does! Copy that!
Także wszystko będzie już w jednym odcinku. Dobra, teraz tutaj. Trzeba uciekać i tyle. Tego białego pajaca już nie ma. Na całe szczęście. Jest jakaś skrzynka jest. W sumie to mógłbym już uciekać, ale że końcówka gry to nie. Zmierzmy się z tym już na stałe. Kurczę, będziesz mnie gonił, ty dziadu. Tam jeszcze jeden idzie. Nie, to jednak już nie żyje. Dobra. Nie wiem, szczerze mówiąc, po co mi to już, tylko amunicja mnie obchodzi. Jeszcze żyjesz. Kurczę, jeszcze ten duży tutaj.
Chociaż naprawdę nie mam amunicji. Saving! Jeszcze awans mi się znowu załączył, kuźwa, ta sama godzina. Yeah! Super, już nie wiedziałem, gdzie mam uciekać. A jeszcze raz, ale chyba jeszcze w tym odcinku nie będzie końcowo. Dobra, nie musiałem nawet stazy używać. Teraz sobie użyję tego speeda. Teraz już nie. Odwal się. Oj, shit. No i co ja miałem zrobić? Nawet nie wiem, co mnie pieprzło. Jakaś kuźwa blacha. Jaka żenada w ogóle. Znowu na minimalnie. No znowu mnie pieprzła. No ta blacha, jakby uniknąć tej blachy? Dobra. Teraz widać, trzeba tutaj wylądować. Dobra. Dobra, ile skrzynek, jak pięknie.
No wypadź. Czemu mi to... No odwalisz się, no jaki dzikus w ogóle! Zasrany, już napierdziela tym. Kurczę, od nowa zaś to zbieraj. Coś szlag mnie trafi zaraz. Gdzie mi odlatujesz? Tutaj wypadł z tym. No jakieś same gówna zaś dostaję, w ogóle mi do niczego potrzebne. Walisz do niego stazą. Co to było? Nie no, ja tu zaraz się wkurzę, kuźwa, bo to chore już jest. No, jakiś pewnie z tyłu, kuźwa, za mną był. Dziad zasrany. Wypadł mi z tym karabinkiem, jest żałosny. Nie, bo to się za mną zawala wszystko. Nie wiem, co to wtedy było. Nie wiem, o co kaman. Kurczę, następny dziad. A, jaki cwaniaczek, następny! Gnoju ty! Nigdy więcej Dead Space'ów. Kurczę, następny. No odwalisz się ode mnie! No i znowu, co to było? Co to się za mną wali wszystko, kuźwa, i co nagle mam na zawołanie wszystko rozwalić? Chore, chore to jest, naprawdę to jest chore. Jezu, jak ja tego nienawidzę, mnie coś pogania, gra, szybko zabij, rozwal go. Kurczę, zaś ta broń dziadowska odpalona. Chyba na to wygląda, że muszę jak najszybciej to przejść.
No rozwalaj to! Nie no, ja naprawdę nie umiem na spokojnie. Klękaj, dziadu, klękaj! Trafisz go tym! Dobra, lecimy. No to pewnie ta przestrzeń mnie rozwaliła wtedy. Ja myślałem, że nie wiadomo co. Dobra, nie chcę już tego nawet. Kurczę, ty żygadło, kuźwa. Gdzie teraz? Tutaj. Następny gnoju, ty! No patrz, jaki kuźwa niewyżyty! Oczywiście też nie ma save'a, po co kuźwa, będziesz to przechodził 15 razy. 15 razy, nie? Teraz, dzięki Bogu. Beczka, jak zajebiście. Dobra, wiecie co, tu skończymy. Akurat ten odcinek w kupie będzie miał te 30 minut. Ja wam dziękuję. W następnej części już na 100% będzie koniec gry. Jeszcze niepotrzebnie ten stół pieprznąłem. Ostro, do następnego razu, trzymajcie się.